Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym vlogu omówimy sobie trendy z Fashion Weeku. Jeśli chodzi o Fashion Weeki, ten, który jest obecnie, dotyczy mody jesień-zima. Zawsze są ze sporym wyprzedzeniem. My mamy czas ogarnąć trendy i przygotować swoją szafę. Sieciówki mają czas, by zerżnąć, skopiować, zainspirować się wielkimi domami mody. Tak jak ciągle powtarzam, bawmy się modą, czerpmy z tego, co dla nas najlepsze. Mimo że na większości wybiegów brakuje modelek plus size, to wydaje mi się, że nic nie stoi na przeszkodzie, by po prostu brać z tego, ile się chce i co się chce. Zacznijmy od domu mody Dior, który zawiódł mnie najmocniej. Po prostu może ja nie doceniam kunsztu aktualnej kolekcji. Zresztą tak samo poprzedniej, która jest teraz obecnie na wiosnę, lato. Jeśli chodzi o propozycję na jesień, zimę, to jest totalny miszmasz. Tam się dzieją cuda na kiju. Jest pomieszany styl z mody lat 20., 30., ewidentna inspiracja, jeśli chodzi w krojach na przykład sukienek. Są też garnitury z luźnymi nogawkami, długimi. Do tego są marynarki. Generalnie wszystkie tam marynarki są zupełnie nie do mojego typu sylwetki, <laughs> więc no trudno, nie zaczerpnę. Co mi się natomiast podobało, w sumie gorset, który był zakładany do wielu płaszczy. Bardzo mi się podobało podkreślenie bioder i talii. Bardzo nie podobało mi się wprowadzenie jakiegoś futurystycznego klimatu, nie wiem, sportowego, futurystycznego. Właściwie te elementy dodatkowe, które tu były nakićkane w wielu stylizacjach po prostu mi nie grały. Sam Christian Dior też nie był nudziarzem, słuchajcie, umarł w latach 50., ale on też wprowadzał rzeczy, które szokowały i no, były kontrowersją. Ale taka ma być moda, ma być kontrowersja, trzeba dyskutować i wtedy no, musi się dziać. Musi się generalnie w modzie dziać. No i Christian Dior taki był. Generalnie on pochodził z bardzo bogatej rodziny, która zupełnie się modą nie zajmowała. Ojciec zasponsorował mu galerię sztuki. Też bym chciała. Sprzedawał dzieła Picassa. Generalnie chyba po 3 latach to wszystko upadło, bo był wielki kryzys we Francji. Był wzięty do wojska w międzyczasie, potem był projektantem w innych domach mody, aż w końcu otworzył swój własny. I co było kontrowersyjne? To był czas powojenny, a on <laughs> generalnie no na bogato. Materiału było bardzo suto. Kobiety wściekały się, że nie widać ich nóg w spódnicach. Dawał bardzo dużo materiału, zarówno w garniturach, jak i właśnie w sukienkach, spódnicach, co spotykało się z ogromnym, mogę powiedzieć, hejtem. Również modelkom się dostawało, słuchajcie, że to było marnotrawstwo, no bo to był okres powojenny, była wielka bieda. Ale co, było kontrowersyjnie? Przyjęło się? Przyjęło. Przejdźmy do tego, co mi się podoba. Najbardziej Saint Laurent. Ten dom mody po prostu Totalne me gusta. 90%? Tak. Mimo że są lata 80., których nie jestem fanką, ze względu na to, że tutaj na przykład płaszcze z rozbudowanymi ramionami, czy właśnie marynarki, trochę to idzie właśnie w taką męską sylwetkę, która no, w moim przypadku, jeśli chodzi o mój rozmiar, no nie wygląda to dobrze. Gdybym tutaj nawaliła wielkie klapy, tak jak proponuje Saint Laurent, i do tego jeszcze poduchy zwężone ku dołowi, to jest taka męska sylwetka, wiecie, szerokie ramiona i wąski tyłek, no nie. Ale fajnie, że to pomieszali i jest dosyć kobieco, na przykład w sukienkach, które są długie, piękne, podkreślające kształty i kolory. Jest dosyć monotematycznie, kocham czerń, jest w ogóle przepiękna sukienka z dekoltem moim ulubionym, typu Królowej Anny. Uważam, że to jest taka klasyka, która zawsze, wszędzie będzie super. Zresztą wielokrotnie Wam przemycałam właśnie coś podobnego w tych małych czarnych. No może nie z tego domu mody, no bo jest trochę drogo, ale jest pięknie. Trochę mniejszy dom mody, zdecydowanie mniejszy, Wakera. Chciałam tutaj Wam pokazać, ponieważ pojawiły się też modelki w pełniejszych kształtach i bardzo ciekawe propozycje. Dzieje się, jest tutaj fantazja kosmiczna dosłownie. Co mi się podoba? Właśnie zabawa krojami, rozkloszowana spódnica, podkreślona mocno talia czymś w stylu lateksu, gorsetu, topu. Tak jak ostatnio w sumie zrobiłam, ale bardzo, <laughs> bardzo, bardzo chyba wyczułam trendy, bo ewidentnie to się pojawia kilkukrotnie. Mocne wycięcia. W stylu lat 80. natomiast widziałam takie mocno wycięte body, kombinezono, dziwne coś. W każdym razie wygląda to świetnie, na przykład na przylegającym właśnie kombinezonie. Takie dziwne uprzęże to są, elastyczne, nie wiem jak to nazwać. Dzieje się. Generalnie fantazja dosyć mocna, ale dla fanek porąbanych stylizacji myślę, że znajdziecie tu sporo inspiracji, nie tylko jeśli chodzi o kolory, ale również o ciekawe fasony. Tego w sklepach nie znajdziecie. Raczej jeśli szyjecie lub przerabiacie ciuchy, no to myślę, że możecie pójść w tym kierunku, ale inaczej tego nie widzę, bo to jest tak porąbane. Gucci... <laughs> No tak, teraz był film, więc jest szał. Aczkolwiek nie wiem, jak zaopatrujecie się na ich współpracę z Adidasem i ich garniakami z trzema paskami. Generalnie oni przemycili nie tylko do garniaków te trzy paski i tak się zastanawiam, czy to był dobry ruch. Nie do końca mi się to podoba, ale generalnie jest ciekawie. Na pewno z przyjemnością, może nie z przyjemnością, ale z ciekawością. O, z ciekawością sobie zobaczycie ich wszystkie zdjęcia. W ogóle polecam zaglądać na Vogue Runway.
bo tam właśnie jest masa zdjęć z wielu domów mody i tych też mniej trochę znanych, więc fajnie sobie poprzeglądać rzeczy i poszukać czegoś dla siebie. Wyciągnęłam z tego Fashion Weeka coś, co najbardziej mnie po prostu uderzyło i albo mnie wkurzyło, tak jak te nudziarskie propozycje, ale też tak trochę podjarało i podekscytowało, jak futurystyczne twory. No, działo się i jeśli chodzi o to, co będzie modne jesienią, no tutaj się tyle dzieje, że ciężko tak jednoznacznie stwierdzić. Na pewno wzory zwierzęce są <laughs> zawsze spoko. Dużo było motywów z lat 80., jeśli chodzi o marynarki i płaszcze, ale to się powtarza. Te duże klapy, duże ramiona. <sighs> Mam mieszane uczucia. I wiecie co? Po prostu noście co chcecie, bo po tym, co ja zobaczyłam na tym Fashion Weeku, nie potrafię stwierdzić w kilku zdaniach, co jest ok, a co nie, bo tutaj lecimy od lat 80., cofamy się do lat 20., mamy futurystyczne rzeczy, mamy ciapki, futra, dużo weluru się pojawiło, dużo satyny się kolejny raz przewija i ja tam chyba postawię na klasykę. Słuchajcie, na dziś to już wszystko. Tak, dzisiaj luzacki vlog prosto z Fashion Weeków, na których niestety osobiście nie byłam, a z chęcią bym pojechała. Brakowało mi modelek plus size. Tym razem wydaje mi się, że było zdecydowanie ich mniej niż na poprzednim wiosenno-letnim. Wtedy jakoś było więcej, nie wiem, może plus size'ki po prostu projektanci chcą rozbierać i pokazać się w kostiumach, jakichś lżejszych kreacjach niż w futrach i ciężkich garniturach. Postaram się ich tak usprawiedliwić, ale nie podobało mi się to, że była taka mała różnorodność, jeśli chodzi o modelki. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, że widzimy się w środę o 15, w sobotę o 15. Jeśli lubicie to, co robię, no to subskrypcja, dzwoneczek i łapka w górę, która połechta moje serduszko, bardzo mile widziana. Cześć!